Dzisiaj naprawimy sobie zepsuty interkom. Zamontujemy nowe lusterka. Będziemy potrzebować rąk, bo bez tego nie da rady. Śrubokręta i nożyczki przydadzą się na pewno. O kurde! A, to było nawet straszne. Interkom jest do kasku mocowany w taki sposób. Tu idzie taki dzyndzel. Wsuwamy go tu. I teraz ta część, która się ułamała,
Ło, co to było?
Microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the make it a microphone dead.
powinna być tutaj. Ta część, ta część wchodzi za skorup, pod skorupę kasku, a tu interkom jest z zewnątrz. Zaciskamy wszystko tymi dwoma śrubami, no i interkom się trzyma. Ja już wcześniej, zanim go kupiłem, wyczytałem, że te mocowania lubią się łamać. W jakichś tam droższych, lepszych interkomach one często są metalowe. No tu w tym moim zarąbistym Chińczyku niestety są plastikowe i stało się to, przed czym wszyscy ostrzegali, czyli złamało się. Połączę to sprawdzoną już przeze mnie taką zarąbistą taśmą dwustronną. Na tą taśmę mam przyczepioną już kamerkę, adapter i wszystko się trzyma od bodajże dwóch lat i nie ma z tym żadnych problemów. Ten zacisk plastikowy, jak zniszczył tutaj powłokę kasku, no z tym już się niewiele da zrobić. Można by to lekko wyszlifować, chociaż ja wolę już nie ryzykować. Ogólnie początkowy plan miałem taki, żeby taśmę nakleić bezpośrednio jakoś tutaj, ale okazuje się, że interkom jest tutaj płaski, a powierzchnia kasku jest taka tutaj lekko zaokrąglona, więc on na pewno nie stykałby dobrze, ale wtedy zauważyłem, że właśnie ta część w delikatny łuk wchodzi. Dlatego interkom zostawimy przymocowany do tego uchwytu, a jego bezpośrednio już przykleimy do kasku za pomocą naszej super taśmy z rzepem. Na początek wykręcamy śrubki, które już się do niczego nie przydadzą, bo mocowanie się złamało. Teraz do tego kawałeczka, który nam ładnie będzie pasował tutaj, musimy dosztukować drugi kawałeczek taki sam, który będzie przyklejony na kask. W tym celu przyklejamy dwa rzepy do siebie. Teraz tylko od tego już szablonu wycinamy sobie drugi kawałeczek.
O, teraz z naklejoną taśmą dopiero widać, jak w łuk wchodzi tutaj ta część. Teraz zdzieramy drugą warstwę i przyklejamy już tu, gdzie chcemy nasz interkom. No i ten rzep umożliwia nam też to, że w każdej chwili, kiedy chcemy, to możemy dany gadżet odpiąć. No i tyle. Łatwe i szybkie, prawda? Parę osób pyta czasem, jak mam podłączone dwa mikrofony. Słuchajcie, zwykła przejściówka, cyk. I ona z tyłu ma wejście na dwa jacki. Tak samo jak tutaj. Ten kabel i ta kostka to są dwie te same rzeczy, tylko tu jest po prostu kabel, a tu jest to skrócone do samej kostki. I w ten kabel na końcu też ma dwie takie wtyczki, tam można sobie podpiąć dwa mikrofony, czyli z jednego wejścia na mikrofon mamy dwa. Ja jestem jak zwykle niepoprawny i znowu kupiłem jakieś podrzędne lusterka za pięćdziesiąt złotych. <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że nawet na tych rysunkach nie ma dokładnie tych lusterek, które ja kupiłem. O, tu są podobne, ale to nadal nie te. Eee, no, mniejsza o to, już je wyciągnąłem z pudełka. Lusterka na końcówkę kierownicy. Podejmuję ostatnią próbę z lusterkami. Jak te też się nie sprawdzą, to wrócę raczej do oryginalnych, bo mi się nie chce już kombinować. A naprawdę porządne lusterka kosztują z dobre siedem stów i więcej, więc aż tyle nie chcę inwestować. Może nie są najpiękniejsze, ale konstrukcja wydaje się dość solidna. Nie powinny się ruszać, pod wpływem wiatru przestawiać. Po prostu musimy wykręcić te końcóweczki. Piu-, Puiga, piuiga w moim wypadku. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta. I zamiast tego po prostu zamontować lustereczka. Lusterka możemy zamontować do góry, jak i na dół. Chociaż trochę nie widzę w tym sensu, żeby były na dole. Zamontujemy do góry. Żeby lusterko się tak nie obracało, to je trzeba docisnąć tutaj tą śrubeczką. Właśnie z filtrowaniem będzie trochę większy problem, czyli jazdą między autami w korku, ponieważ jest teraz kierownica szersza. Teraz zajmiemy się drugą stroną, tu gdzie mamy rolgaz. I wydaje mi się, żeby manetka nie ocierała o, o krawędź lusterka tutaj, to może być potrzebna jednak podkładka, ale to zobaczymy zaraz.
No, tak duży dystans jest tutaj od manetki, że bez problemu można tutaj wkręcić lusterko, nic nie będzie ocierać. No, tak jak przeczuwałem, zbyt kolorowo to szło. Śruba jest wkręcona na maksa i zostało jeszcze tyle. Jak widać, jest trochę za długa. <laughs> Jest jeszcze opcja, żeby uciąć, uciąć po prostu śrubę, skrócić gwint. Zdecydowałem, że jednak utnę śrubkę. O jakiś centymetr trzeba było ją uciąć, no i w rezultacie tak to wygląda. Jeszcze dałem tą małą podkładkę. No i teraz już nic nie umknie mojej uwadze, chociaż jak tak myślę, zanim popatrzę we wszystkie cztery lusterka, to już do rowu wjadę.